Witajcie kochani, jestem akurat w Fundacji Sedeka, to jest fundacja przynależna do Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Jestem na wspaniałym szkoleniu z y, pierwszej pomocy medycznej.
Kiedy poszkodowany jest przytomny?
Y, specjalnie dla Was nagrałam, ym, o Jezu, jest taka adrenalina, że cięż, ciężko mi to ubrać w słowa.
Wituję czasami sytuację, kilka razy widziałem na ulicy sytuację, starsza pani potrącona przez samochód. No i tylko ratownik kazał jej się ułożyć w pozycji bocznej, mimo że była przytomna.
Y, nagrałam sytuację w momencie, gdy y, osoba dorosła się zakrztusi i nie oddycha, co trzeba robić?
Nie rozpoznasz uszkodzenia kręgosłupa w warunkach polowych.
Dziecko i noworodek. Wspaniałe warsztaty, bardzo się cieszę, że tu jestem i to wszystko dla mojego syna i dla Was.
Jeżeli mechanizm urazu sugeruje uszkodzenie kręgosłupa, staraj się jak najmniej poruszać kręgosłupem szyjnym, ale nadal układasz w pozycji bocznej.
W kolejnych filmach, które będą na kanale moim, będzie cały instruktaż, co robić w danej sytuacji. Tymczasem ja kończę i uczę się dalej, bo jestem w szoku, że takie warsztaty można prowadzić.
Właśnie po to jest ta ręka. Połóż na, na materac.
I, znaczy wiedziałam, że są takie warsztaty, ale że tyle jest do nauczenia i, i, i kończę, bo się uczę dalej.